Witam Was w 14. odcinku z gry Cuphead. Ostatnio udało nam się pokonać tego bossa. Dzisiaj postaram się pokonać innego. Znaczy ostatnio tamten poziom, a dzisiaj bossa jakiegoś postaram się pokonać. Jeszcze nie wiem w sumie jakiego, ale bez przedłużenia zacznijmy. I na pewno chciałbym wejść do tego sklepu najpierw i może coś kupić. Nie zamierzam na początku kupować tego oraz tego, bo to są bronie z DLC, ja nie chcę jeszcze ich używać, dopóki nie, po prostu dopóki nie dojdę do DLC. Więc nie wiem, wezmę to. Choć mogłem już w sumie wziąć te dwa serca, dobra, nieważne. No i dzisiaj chyba mogę pójść, nie wiem. No dobra, pójdźmy na syrenę. Co mi szkodzi? Dobra, no to lecimy. Może się uda, może nie. Okej. O nie. Ciul ciężko było tamto uniknąć według mnie. Okej. To chyba będzie dużo łatwiej. Dobra. O! Dobra. Okej. Może jakoś mi się uda ją pokonać za pierwszym. Aha, dobra, no. Na pewno mi się uda. Mam. Dawaj, dawaj! O, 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 dobra. A, mogłem się zmniejszyć. Ogólnie widzowie, tutaj mi słuchawki padły, więc no komentuję po tym, jak to już nagrałem, bo nie zauważyłem nawet. Więc postaram się jakoś to skomentować. No tutaj jak widać oberwałem raz, ale może się uda. Kto wie.
A i w tym odcinku postanowiłem, że trochę pousuwam próby, bo trochę ich było z tą syreną, więc postanowiłem, że usunę trochę tych prób, żeby skrócić wam odcinek, bo zauważyłem, że wolicie krótsze odcinki. A i jak widać tutaj przed chwilą umarłem. No i nowa próba. No. Coś musiałem zatrzymać, najprawdopodobniej, nie wiem co. Przypadkiem możliwe. No nie wiem. Tutaj wyskoczyła czerwona ryba. Nie wiem. Nie wiem, co mówić. Pierwszy raz coś takiego się zdarzyło. No. No i oberwałem teraz. Drugi raz. Ciekawe, czy mi się uda pokonać tego bossa, czy nie. Znaczy, ja już to wiem. Wy też się zaraz tego już go dowiecie. Ech. No i teraz właściwie to jest jedna z łatwiejszych faz, na której tak właściwie najmniej obrywałem. Najwięcej obrywałem na pierwszej fazie, a na tej drugiej właśnie najmniej, choć w sumie czasem też się zdarzyło. Lecz trzecia to po prostu, no, ciężko nie oberwać. To jest to samo co praktycznie druga, tylko że musisz jeszcze tylko że musisz latać ten, bo w drugiej chodzi o to, żeby po prostu się ustawić tak, żebyś nie oberwał, ale jeszcze w pierwszej, znaczy jeszcze w trzeciej jest dodatkowo więcej, bo nie widzisz niektórych rzeczy, które się pojawią. No, znowu pierwsza faza. No i jedno życie. Koniec. Ech, może teraz się uda? Kto wie. No tutaj trochę skipnąłem, bo trochę właśnie, jak mówiłem, poskipowałem w tym odcinku.
Więc jak mi to wyjdzie, to ta próba może będzie ta. Zaraz zobaczycie. A może nie będzie ta. No i nie była ta. Wow, 6 minut już. Już jest ten filmik trwa. Czy tam 7. No i tutaj chciałem zrestartować, więc postanowiłem, że zresetuję, znaczy, że przejdę do, że tutaj chciałem po prostu, no już pominąć wam te kilka prób kolejnych, więc pominąłem i jest ostatnia próba. Nie wiem, jak nie oberwałem tutaj, ale jakoś. No ale niestety na końcu się zdarzyło właśnie coś takiego, oberwałem, lecz na szczęście udało się ją pokonać. Postanowiłem jeszcze w tym odcinku, że pójdę na drugiego bossa. No i jak widać, gdybym nie oberwał ten raz, miałbym ocenę A+, ale A to też dobra. No i postanowiłem, że pójdę na drugiego bossa. I wiem, że w następnym na pewno będę walczył z jednym z nienawidzonych postaci w tej grze, drugiej zaraz po smoku lub nawet przed nią, czyli ten robot. Tutaj zastanawiałem się, chciałem zmienić jakąś broń i postanowiłem, że sobie zmienię kawę na bombę dymną. No i zacząłem walczyć z tym. Na początku trochę słabo szło, na przykład coś takiego. Nie wiedziałem za bardzo, co mam zrobić, a odbić nie chciałem, bo myślałem, że oberwę. Tutaj w sumie sam nie wiem, jak nie oberwałem. Kurde, tyle się dzieje rzeczy, że ciężko komentować to aż. No właśnie oberwałem w ten sposób głupi. Jak mówiłem na początku, mi z tym bossem nie szło.
Ale potem wpadłem na coś takiego. Żeby niszczyć te oczka tą inną bronią, którą miałem. No i zacząłem. Lecz trochę mi to nie wychodziło. No i właśnie umarłem. Na pierwszej fazie. Tutaj zauważyłem, że... Czy jeszcze nie tutaj, ale zauważyłem, że jak ten duch atakuje, to ja tam na daleko mogę zadawać mu obrażenia. Więc postanowiłem, że tak zrobię. Choć w sumie to jeszcze chyba nie w tej próbie. Nie jestem pewien. Też nie pamiętam wszystkiego z nagrywki, ale coś tam pamiętam. Staram się to komentować najlepiej jak umiem. Tutaj postanowiłem użyć superki, bo chciałem mu zadać obrażenia plus nie umrzeć. Druga faza, pan Szkieletor, znam już na niego taktykę, wystarczy schować się w rogu, przez co nie może atakować i tak strzelać. No, lecz tutaj mnie niestety trafił ten dynia i nawet nie zauważyłem tego. I w sumie nie miałem za bardzo jak to zrobić, uniknąć tego. I tutaj już zacząłem, w sumie tutaj się dopiero skapłem, że mogę w sumie tak zadawać obrażenia tą bronią. No i postanowiłem tutaj chyba dopiero używać, nie. To jeszcze, to teraz dopiero będzie. Choć w sumie nie jestem pewien. Kurde. Tak mało pamiętam z nagrywki. Wow. O, i tutaj dopiero skapłem, przez to zacząłem tak używać. A jak leciała jakaś broń, to... znaczy jak leciało jakieś to do odbicia, to odbijałem. Przez co mi się udało. Postanowiłem użyć ulta i żeby wbić mu jak najwięcej obrażeń. No i się udało. Znowu powiedziałem, no i się udało. Teraz w głupi sposób oberwałem.
Używałem swojej taktyki. No i chciałem odbić, ale nie wyszło mi. Więc tutaj musiałem już nie oberwać, jeśli chciałem to zrobić. No, ale czy tak się stanie? Tutaj prawie spadło na mnie to do odbicia, lecz na szczęście tak się nie stało. Może konduktor w końcu sobie znajdzie bilety w tych, tam, gdzie trafi. No i trzeci boss. Sam nie wiem, co to jest, więc mnie nie pytajcie. Najpierw postanowiłem zbić jedno. Tutaj jest taki safe spocik, z drugiej strony w sumie też. Więc nie trzeba tak latać w jedną i w drugą, jak to niektórzy robią. Jedyne, co może zagrozić, to właśnie te duchy. Lecz raczej nie powinny, jeśli się skupisz. Prawie oberwałem, ale na szczęście nie oberwałem. A, nie. Tylko odbiłem wagonik. <laughs> Nie zauważyłem. No i ostatnia faza. Pan pociąg. Czy teraz oberwę i tu będzie ostatnia próba? I się poddam i to będę musiał ten pociąg w następnym odcinku nagrać? Czy się uda? Zobaczycie. Tutaj miałem pełne karty, ale nie użyłem, nie wiem czemu. Super umiejętności chyba użyję za chwilę, nie wiem. No i użyłem i postanowiłem wbić mu jak najwięcej obrażeń. Lecz zauważyłem, ile mam kart i postanowiłem się wrócić. No i wygrałem. Jakimś cudem. Ten pociąg nie był jakoś tak przyspieszany, czy nie pomijałem jakichś prób, więc to były wszystkie próby z pociągiem, więc do następnego. No i na razie.